I witam w serii Odnawiam krzesła ze śmietnika. Zobaczcie. Takowe krzesełka znalazłem wczoraj, jak byłem z synem na treningu. W sensie zawiozłem go i penetrowałem okoliczne śmietniki. No i ktoś wystawił takie krzesełka chyba ze szkoły, nie wiem. Z jakiegoś miejsca publicznego. Stały bidne. Tu brakuje jednej śrubki. Już wam nie pokażę, ale może widzicie, pełno gum do żucia poprzyklejanych, nie? Metalowe nóżki. Te lepsze, te gorsze, śrubeczki. Takie krzesła z lat dawnych. Odnowię je. Zobaczcie, ile gum tu jest. Jezus, a fuj. Dobra, trzeba poodkręcać wszystko. Poskrobać. Tu już niewiele gum. Jedna, tu dwie może. No dobra, trzeba odkręcać, nie? Płaski śrubokręt. Muszę chyba WD psiknąć, nie? Takie małe co nieco. Między deskę a tą metalową nogę. Płaski śrubokręt. Panie, jeszcze oparcie. Wczoraj przytargałem, to mówiłem, nie? Te krzesełka. Ewie mówię, że przywiozłem krzesła ze śmietnika, a Ewa na to fuj. Że fuj. No fuj, no. Ale ja je odnowię i będą w garażu. I tak to będzie fuj. Tak przy okazji, widzowie, ta ostatnia tak zwana seria rozpocząłem, co rozpocząłem, zmieniłem tę miniaturkę i tytuł taki nie piję alkoholu i co zrobić, żeby zachować zdrowie. No to oglądalność tam, wiecie, ciągnie się dupą po dnie tego Bałtyku. A ciekawe dlaczego? Powiedzcie mi. Ja wiem, że tematu nie lubicie, bo większość z was pije alkohol. Taki wasz wybór. A następnie skutki, takie wasze zdrowie. I tyle. No, chciałbym przekazać coś może kogoś to zmotywuje, ale słabo widzicie. YouTube i sami wy, widzowie, promujecie inne treści, tak? No ja tych innych treści, czyli gołej dupy wam nie pokażę. <laughs> Póki co krzesła ze śmietnika reanimuję. I tyle. W temacie serii.
5 osób oglądnie, to nie opłaca się produkować filmu, nie? No. Słabość. Słabość charakterów ludzkich. Przyjechała Ewa. Gdzie ona? O, wjeżdża. Dobra, działam. Te śrubki na płaski niech się moczą w WD. A tu jedziemy z koksem już, nie? Normalne, przynajmniej normalnie można to odkręcić. To nie. Fuj. Jak to Ewa mówiła, fuj, gumy do żucia. Gdzie ta Ewa? Dostała kawał mięcha na patelni i będzie jadła prosto z patelni, widzicie? O, przy stole. <laughs> Po co nam stół w ogóle? A ja tu krzesełko. Co? Dobre? Bo czuć ten, wiesz, z kociewskiej wędzarni. Pani mi, widzicie, byłem w Gzeli, kupiłem wołowinę, tak, żeby zjeść surową, bo lubimy, taką mieloną. No i tak lekko była nie taka super świeża. Smażyłem ją tutaj, no bo do smażenia to wiadomo, że mogłoby być. No ale Ewa włączyła swoje czujniki wszelkie. No i też taka średnia, nie? Tak sprzedają takie gówno. Za przeproszeniem. Ale boczek jest jako taki. Boczek ten z Kociewskiej jest ok, ale też on trochę inaczej wygląda i tak. To nie jest tak, jak wtedy.
Już dawno oni zmienili chyba, nie wiem, recepturę czy co.
No. No, żeby taniej.
Nie zmienili.
Żeby taniej było. Dobra, odkręca się nawet, bo tu WD-40 nalałem. Normalnie nigdy nie odkręcane. Ciekawe, szkoda, że nie ma takiej naklejki pod spodem, kiedy to wyprodukowano. Pewnie jeszcze w latach, nie wiem, 80, a może 90 początek. Dobra, śrubeczki tu ładnie wszystkie poodkręcane. Zaraz to jutro będziemy robić dalej, sobotę. Wiecie co? Szczerze to powinienem ściągnąć te jeszcze. Te plastusie. Uuu, to nie tak o, jutro przed malowaniem. No dobra, zobaczymy, czy to pójdzie. O kurczaki.
Nie chcę zniszczyć. O, tu jest spoko. A zobaczcie, te z kolei to nie są wkręty, tylko śruby z gwintem normalnie. Tu w tym oparciu i tutaj pewnie też. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> O ja. Widzicie. Brzeszczocik nie dał rady tej jednej śruby odkręcić. Tutaj o, została, widzicie, tu już poniszczyłem, to nie chce się odkręcić. O, tu widzicie. Rozwiercę ją, rozmasakruję i nową się kupi najwyżej śrubeczkę. A śrubeczki wam pokazywałem, jak wygląda. Oj, mała. Ewa placki spaliła z mąki kokosowej. Kolejne wiertło. O, widzicie. Trochę zmasakrowałem, ale nie jest tak źle. I teraz zobacz, co tu zostało. O, dobra. Musimy teraz to odkręcić. Ała. No, tu gwincik jest trochę chyba spitolony. To jeszcze tak dla spróbowania zobaczymy, jak to pójdzie. Hehehe. BHP musi być okularki. Dobra, teraz te gumy do żucia.
Przygotowane jedno siedzisko, jedno oparcie. Jutro będzie można malować. O, dzisiaj jest piątek wieczór. Zachód słońca piękny, zobaczcie. Jutro dalszy ciąg zmagania z krzesłami.